Witam serdecznie widzowie, witam serdecznie wszystkich, cześć, witajcie. No i spotykam się z wami dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego grudnia, po świętach. Mam nadzieję, że były to spokojne i udane święta Bożego Narodzenia, a tymczasem od razu chciałbym wam oznajmić, że niektórzy z was mogli widzieć, jak otwierałem kalendarz adwentowy od Westina z jerkami, ze swimami, dwadzieścia cztery swimy w pudełku. No i powiem wam, że było ciekawie, było fajnie, przyjemna zabawa. Każdemu z was yy, polecam taką zabawę. Czy ta zabawa jest warta tych pieniędzy? Nie mnie to oceniać. Moim zdaniem warta ze względu na to, że jeżeli ktoś uwielbia jerki, tak jak ja i Michał, to taki prezencik adwentowy można sobie sprawić za kwotę około dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy to mało? Do Was to pytanie, dajcie znać w komentarzach. Cały kalendarz adwentowy otwierałem na kanale TikTok, gdzie możecie mnie obserwować również i możecie po prostu zostawić lajka, subskrypcję, czyli obserwację, jak zwał, tak zwał. Także serdecznie zapraszam na TikToka, ale spokojnie, spokojnie widzowie. Ludzi oglądających mnie na YouTubie nie mogłem zostawić inaczej i musiałem zrobić specjalnie dla Was. Zbierałem te materiały, posklejałem do kupy, tak żebyście Wy też mogli zobaczyć te wszystkie rzeczy, te wszystkie jerki. No i życzę miłego po prostu oglądania. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wy byście zapłacili za ten zestaw dziewięćset osiemdziesiąt złotych i czy ogólnie Wam się podobają te jerki. Dajcie koniecznie znać. Nie przedłużam już, bo i tak ten materiał będzie długi. Będzie dużo nowości, nowych kolorów. Ja to jestem podjarany do tej pory, także miłego oglądania i widzimy się już nad wodą, a nad wodą będę jutro. Także
Brawo ja!
otwieramy dzień pierwszy. Tyle na to czekałem, tyle na to czekałem, no i się w końcu doczekałem. pierwszego grudnia startuje Baby Swim. Go.
Numer jeden. No i co to będzie? Na pewno będzie to Swim. Czy to Limited Edition? I taki oto gościu ląduje do mojej kolekcji. dwanaście centymetrów i kolor jest to kolor od pana, pana Daniel Nilsson. No i elegancko. Dzień trzeci i otwieramy znowu kalendarz. Jestem tak mega zajarany, jak to otwieram, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Jak za dzieciaka, tylko wtedy były to ciasteczka jakieś, czekoladki, a teraz są to zabawki. Dla mnie zabawka numer trzy. Szybko, szybko, co to będzie, co to będzie. Pyk, pyk. Taki oto jerk. dziesięć centymetrów. Taki oto jerk dziesięciocentymetrowy i już Wam pokazuję, jak wygląda on z bliska. Kolor od pana Remiego. Od pana Remiego. Taki kolor już był kiedyś. Jest dosyć podobnym kolorem do tego, co, co jest, a może jest to nawet identyczny kolor. Fajny pomarańczowy brzuszek. trzydzieści cztery gramy, dziesięć centymetrów. Jak najbardziej super, super.
Z kalendarzem adwentowym. A dzisiaj mamy numerek, który pięć. A w nim będzie, na pewno będzie to jerk Westina. Jaki żółty. dwanaście centymetrów sinking w kolorze żółtym. Jak o i się rozdupcyło się. No dobra, no trudno, trudno. Cały żółty. Cały żółty swim. Czy będzie on moim pierwszym wyborem? Chyba nie. Ale fajnie, że jest w stylu okonia i ma te poprzeczne paski. To na pewno uatrakcyjnia po prostu tą, tę przynętę. Kolejny dzionek, a z nim kolejna nagroda dla mnie. Dzisiaj mamy szóstego grudnia, szósteczka wychodzi. Mam nadzieję, że będzie to jerk inny niż dwunastka i dziesiątka, może jakaś piętnastka. I mam nadzieję, że będzie to w fajnym jakimś kolorze, unikatowym. I mam nadzieję, że będzie to suspending. I jest to? Patrzcie, jest to suspending. A jak on będzie wyglądał z bliska, to już wam wszystko pokazuję. Elegancko. Bardzo dobre kolory, jeżeli chodzi o łowienie szczupaków. I najważniejsza kwestia. Jest to trzynaście i pół centymetra, czyli nowy rozmiar, nowy rozmiar jerka, siedemdziesiąt siedem gram. Nowy rozmiar i w zajebistym nowym kolorze szczupakowym. Bam, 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 siódmego grudnia, także kolejny raz widzicie moją gębę, a ja wam pokażę za to swima. Zo, pokażę wam swima z numerkiem siedem. I... O nie! Mały swim. Dlaczego mówię o nie? Dlatego, że nie łowię po prostu na takie małe przynęty. Ale jest to limitowany kolor. Jest to sinking osiem centymetrów i ta przynęta Będzie do wygrania przez kogoś z Was na rozdaniu, które odbędzie się na sam koniec, czyli przy dwudziestym czwartym numerku. Także jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, musicie skomentować ten oto filmik, a w nim biorę udział. Po prostu napisać biorę udział, dać lajka, czyli przypiąć serduszko, no i któremuś z Was rozdam takiego oto swima. Ho, ho, ho! Dzisiaj w piżamce taki oto świrek na mojej koszulce, ale nas interesuje kalendarz. Kolejny dzień, ojejku, codziennie to chyba powtarzam, muszę zmienić jakąś gadkę, bo to wszystko wygląda tak samo. Ale najważniejsze, że to nie wygląda tak samo. Dzisiaj mamy ósmy, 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 ósmy i ósemeczka leci. Dziesięciocentymetrowy sinking, już Wam pokazuję, o co chodzi. Bardzo fajny kolorek. Naturales, mega naturales. Myślę, że się sprawdzi na, na naszych wodach mazurskich. Fajny, pomarańczowy brzuszek. Elegancko, jestem zadowolony. Jak najbardziej trafny prezent, trafna niespodzianka. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bum, tararara. Kolejny raz otwieram. O Jezu, już się nie mogę naprawdę doczekać dziewiątki. Dziewiąteczka. Chciałbym suspendinga w zajebistym kolorze. Co dostanę? Zobaczymy. Zajebisty kolor, zajebisty kolor i suspending. Tak jest. Ale kozak, ale kozak kolor. No Michał jak go zobaczy, to będzie ulala, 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 my friend. Nie no, przepiękny jesteś. Ja to się boję, ja już się go boję wrzucać do wody, bo jest tak piękny. No no, przepiękny. To na pewno złowię na to rybę. Gwarantuję wam to. I do następnego dnia. Elo! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Kolejny dzień, kolejne niespodzianki przede mną. No dobra, żeby nie przedłużać. Mieliśmy dziewiątkę ostatnio, także teraz dziesiątka. Jezu, jakie te jerki są piękne, jakie te jerki są unikatowe.
Ale petarda! Nawet sobie nie wyobrażacie, jak to będzie łowić. Ja. To, to złowi dużą rybę. Dlaczego? Dlatego, że jest to no unikatowy kolor. Dla mnie chyba na, na razie top. Szkoda, że sinking, a nie suspending. Ale to złowi wielką rybę ogromną. Ho, ho, ho! Dzisiaj dzień jedenasty, także jutro jest to ostatni dzień pierwszej połowy kalendarza adwentowego. Jedenastkę wyciągam. Co będzie się tu kryło? Duże pudełko. Westin oszukuje czasami i może tutaj być nawet i dziesięciocentymetrowy jerk, ale ja już wyciągam. Nice, nice. Nowy rozmiar trzynaście i pół centymetra w naturalnym kolorze. No, powiem wam, że całkowicie fajnie to wygląda. Szkoda tylko, że nie ma pomarańczowego brzuszka, które bardzo uwielbiam. Ale bardzo fajny kolor, naturalny. Ja bym podciągnął pod to pod jakiegoś okonia. Także super, super kolor. O, patrzcie, Real Perch. Real Perch, czyli miałem rację. Dzisiaj z samochodu, bo jestem w trasie, ale wziąłem ze sobą kalendarzyk. No i zaczynamy. Półmetek, czyli numerek dwunasty. No i otwieramy gagatka. Zobaczymy, co się kryje pod dwunasteczką. Duży jerk, duży jerk. trzynaście i pół centymetra w kolorze takim oto biało-czarnym. French Glow kolor. No całkiem w porządku kolorek. Nie powiem, że nie. Nie będę wam wyciągał, bo bardzo dobrze pada światło. Także fajnie, przyjemnie. No i lecimy do dnia trzynastego. Także jutro zaczynamy drugą połowę kalendarza adwentowego od Westina Swim. Oj, jak mi tego brakowało, dawno mnie nie było. Dzisiaj otworzę razem z wami praktycznie cały kalendarz adwentowy, ale rozdzielę to sobie na wszystkie filmiki oddzielne. Ostatni dzień był to dzień dwunasty, <coughs> czyli trzynastka. Pierwszy z góry. Lecimy. Co to będzie, co to będzie? Mały jerk. Jerk okoniowy, ośmiocentymetrowy sinking. O.
Naturalny okonik. Kolor od pana Eliasa. Real Perch, czyli naturalny okonik. Bardzo fajny, bardzo fajne malowanie. Dzień czternasty. Otwieramy kolejne, kolejne nagrody. Dziesięciocentymetrowy taki traucik w kolorze trauta. Znowu kolor od pana Eliasa. Bardzo fajnie, bo powiem wam szczerze, że nigdy nie miałem takiego trauta. Miałem trauta kiedyś w gumie Savage'a i się sprawdzało, także teraz mam w jerku Westina. W porządku, w porządku. Będzie spoko, kolorek będzie łowił. Piętnastka dziś, piętnastka teraz. O, tutaj chyba będzie coś w granicach dwunastu centymetrów, a przynajmniej tak to czuję. O, jest i suspending, jest i suspending w kolorze takim glow, ale patrzcie, French glow. Był już taki kolor. Był już taki kolor. O, ładny, ładny, biały, biało-czarny, nazwijmy to w ten sposób. Bardzo się cieszę, że będzie to w suspendingu i w moim ulubionym rozmiarze dwanaście centymetrów. Numerek szesnaście, numerek szesnasty. szesnastego grudnia, wtedy z Natalką miałem rocznicę i był to kolor czerwony, trzynaście i pół. Super kolor, bardzo mi się ten kolor podobał. Jak trafiłem go chyba w dwunastce i teraz już nie będę rozpakowywał, bo już go mogliście widzieć, a jeżeli ktoś nie widział, to odsyłam do poprzednich filmików. Nowy rozmiar trzynaście i pół centymetra. No i tonący. Także tonących też używam, ale na pewno suspendingi są dla mnie najlepsze, ale tego koloru, w tym sinking, na pewno będę z niego korzystał ze względu na to, że ten kolor jest sztos, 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 kabano. Ho, ho, ho!
Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia i postanowiłem z racji tego, że dawno nie otwierałem kalendarza adwentowego z racji swojej choroby, postanowiłem, że tego dwudziestego czwartego grudnia otworzymy sobie cały kalendarz do końca. I numerek był numerem siedemnastym, więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem swimów. osiem swimów w jednym tutaj klipie będzie. Także zapraszam serdecznie, jeżeli podobało Ci się, podobał Ci się cały ten czas otwierania kalendarza adwentowego razem ze mną, zostaw obserwację, a będę Ci naprawdę bardzo wdzięczny. Także siedemnastka leci, ósemeczka w kolorze takiej płoci i mamy taki. Trafiłem już taki kolor w większym rozmiarze, chyba dwunastki albo trzynaście, już nie pamiętam, ale bardzo fajny kolor, mi się bardzo podoba. Teraz od razu numerek osiemnaście. Poukładam to sobie w ten sposób, cyk, cyk. Osiemnasteczka. Dziesięciocentymetrowy sinking w takim oto wariackim kolorze niebiesko-czarnym i od spodu jest ten taki jaskrawy. Tak się on prezentuje. Piękny, piękny, naprawdę dobry, fajny kolor. Mi się osobiście podoba, a w świetle potrafi się mienić, a to jest dla mnie bardzo, bardzo duży plus, jeżeli chodzi o łowienie szczupaków. Numerek dziewiętnasty. O, ten go swima ostatnio trafiliśmy, nie, dosyć niedawno, chyba z dwa dni temu. Go w rozmiarze mniejszym, tam osiem chyba centymetrów miał. Taki oto pstrążek. Nie moje klimaty, ale może kiedyś skoczy do mnie na wędkę. Lecimy z tematem i lecimy dalej. Dwudziestka, czyli okrągła liczba. I Concrete Jerk, Concrete Jerk, naprawdę, suspending trzynaście i pół centymetra w nowym rozmiarze, w limitowanym kolorze. No i to chyba też będzie taki matowy kolor. Tak jest. Tak jest, taki matowy. Fajny, fajny, podoba mi się bardzo. No taki szczupak, po prostu szczupak, no. Jak tak odbija się światło, to taki szczupak. Fire Tiger, czerwony, stonowane te kolory, oprócz oczywiście tego brzuszka.
Fajnie, fajnie. Numer dwadzieścia jeden. Malutki jerk, dziesięć chyba centymetrów będzie lub osiem. Dziesiąteczka. Dziesiąteczka w żarówiastym kolorze fluo. No, taki o ten kolor. Taki o ten kolor. Mi osobiście on nie przypada do gustu, ale nie mi ma to przypadać do gustu, tylko rybom. Także na pewno też będzie wrzucony do wody, jak wszystkie te jerki. Numerek dwadzieścia dwa. O! Suspending w ciekawym takim kolorze. Chyba takim bardziej baitfishowym. Taki kolor też ma Westin w swojej ofercie. Pomarańczowy z jakimiś takimi krowimi łatkami, nazwę to w ten sposób. No fajnie, ciekawe. Zielone oczko. Suspending dwanaście razy. Mój ulubiony rozmiar, jeszcze raz powtórzę, jeżeli ktoś by nie oglądał uważnie. dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy, dziesięć centymetrów sinking w kolorze Fire Tiger takim. Taki Fire Tiger, ale metaliczny, odbija się bardzo światło. Nawet wy to widzicie, jak się odbija. A co dopiero ja. Fajnie pomarańczowy brzuszek. trzydzieści cztery gramy. Jak najbardziej ok, jeżeli chodzi o lekki casting. Jeżeli chodzi o łowienie szczupaków w maju, to na pewno te dziesięciocentymetrowe jerki sprawdzą się znakomicie. No i ma... chciałbym Wam złożyć serdecznie z tego miejsca życzenia z racji po prostu numerka dwadzieścia cztery, czyli dnia dzisiejszego, spokojnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia. No i oczywiście mia-, miejcie nadzieję i ja Wam tego życzę, żeby wędkarskie rzeczy do Was po prostu przyszły, to czego potrzebujecie. A tymczasem otwieram ostatniego jerka z kalendarza adwentowego Westina. Wy go widzicie, ja też. Jest to jerk bardzo ładny. Bardzo ładny i taki Christmas time. Czerwony, świąteczny kolor. Czerwony kolor, dobry kolor na szczupaki. Także tego jerka na pewno coś przygrzmoci w nowym, nadchodzącym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego. A może jeszcze uda mi się w tym roku wyskoczyć na szczupaki, jeżeli pogoda na to pozwoli. Także tak wyglądał kalendarz adwentowy, tak wyglądało otwarcie. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to było wcześniej, koniecznie zobaczcie wszystkie moje wcześniejsze filmiki. No niestety nie otwierałem tego Dzień po dniu, ze względu po prostu na to, że coś mnie na sam koniec roku rozłożyło, ale już jest dobrze. Tak się prezentował kalendarz adwentowy od Westina. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, obserwujcie. Yo!